Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik marzenie. Będzie to sernik z pianką bezową na mleku skondensowanym. Mam czterysta mililitrów mleka skondensowanego, już mam w robocie. Dodaję kilogram sera krajanki. Ser krajanka jest idealny na serniki, ponieważ on ma taką zwartą konsystencję, jest idealny. I przekładam wszystko do robota. Dodaję cztery jajka, trzy czwarte szklanki cukru i dwa budynie. I to ucieram na puszystą masę. To ma być takie bardzo, bardzo kremowe. Budyń czterdzieści gram bez cukru. I dodaję jajka, uruchamiam robot i ucieram. A na piankę bezową będziemy potrzebować pięć dużych białek, pół szklanki cukru i jedną łyżkę mąki ziemniaczanej. Formę siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów mam wyłożoną herbatnikami, papierem i herbatnikami. Teraz uruchamiam robot i dokładnie ucieram masę serową. Masę serową już mam idealnie utartą, puszystą i teraz delikatnie wykładamy na herbatniki. Tą pierwszą warstwę delikatnie, później już możemy troszeczkę zwiększyć. Tak. I sernik powędruje do piekarnika na trzydzieści minut. Po tym czasie położymy piankę bezową. Teraz sernik wędruje do piekarnika do podpieczenia na trzydzieści minut. Jest idealny, puszysty, idealnie utarty. Jeżeli nie mamy robota, to ser należy zmielić trzy razy w maszynce do mięsa. Teraz wędruję do piekarnika. Sernik mamy w piekarniku, a teraz ubiję białka. Białka ze szczyptą soli i pół szklanki cukru ubiję na puszystą masę.
Sernik już jest podpieczony. U mnie był czterdzieści minut w piekarniku. I teraz dodaję do białek mąkę, mieszam i wyłożymy bezę na podpieczony sernik. I damy ponownie do piekarnika na trzydzieści minut. Mam podkład, ale ten podkład rozprowadzamy po całej powierzchni. I sernik Marzenie ponownie powędruje do piekarnika. Robimy takie górki, pagórki, jak ja to mówię. Tak. Tak. I ponownie wędruje do piekarnika. I tak oto wygląda sernik Marzenie. A tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik Marzenie.